Jest godzina 6:30, już mamy piękne słońce, trochę rosy, idę się poruszać. Cześć, witam Cię w to niedzielne popołudnie. Troszkę przed chwilą padało, ale teraz już jest dosyć spokojnie, <clears throat> chłodno. I dzisiaj chciałem się z Tobą podzielić pewnymi przemyśleniami, które naszły mnie rano, gdy słuchałem podczas spaceru książki Granta Cardone The 10x Rule. Co prawda książka jest o czymś innym niż chciałem powiedzieć, ale w pewnym momencie Grant porusza kwestię zarządzania czasem i tego, że czas jest również pożywką dla naszego strachu przed robieniem wielu rzeczy. Czasami, gdy mamy coś do zrobienia, odkładamy to w czasie i zamiast być lepiej, jest jeszcze gorzej. Także za radą Granta najlepiej jest zrobić coś, co nie jest dla nas komfortowe od razu. Tak z marszu po prostu, nie zastanawiając się nad tym, może nawet spróbować trochę improwizować, ale zrobić to, bo im bardziej będziemy odkładać to w czasie, tym będzie gorzej dla nas. No i sama kwestia zarządzania czasem. Często stosujemy to jako wymówkę, mówimy, że nie mamy czasu na pewne rzeczy, które chcielibyśmy zrobić, osiągnąć, a tak de facto nie jest to prawdą, bo ponieważ większość naszego czasu po prostu marnujemy na różne nieproduktywne rzeczy i owszem, od czasu do czasu trzeba odpocząć i powiedzmy w cudzysłowie nic nie robić, aczkolwiek chodzi tutaj o inne marnowanie czasu, takie rzeczy jak na przykład długie spanie, po którym czujemy się niedobrze, czy siedzenie przed telewizorem, często na przykład jemy siedząc przed telewizorem, co zupełnie niepotrzebnie wydłuża ten proces jedzenia. Niektórzy chodzą palić, to też zajmuje dodatkowy czas, więc tutaj taka dobra rada, żeby jak ktoś uważa, że ma mało czasu na robienie, na osiąganie swoich celów, na robienie rzeczy ważnych dla niego, warto jest sobie zrobić taki raport na przykład dniowy, nie? Czyli spisać, co robiliśmy danego dnia i ile czasu nam to zajmowało i zostawić to tak na jakimś wykresie i zobaczyć w ciągu doby, ile czasu na co poświęcamy i zobaczymy dopiero, jak zwizualizujemy sobie ten czas, to zobaczymy, jak dużo czasu poświęcamy na rzeczy mało istotne, które nie doprowadzają nas do naszych celów. Także ja sobie taki raport zrobiłem kiedyś i wyeliminowałem masę rzeczy ze swoich codziennych nawyków. Tak jak Wam wczoraj mówiłem, pewne rzeczy też staram się akumulować, czyli wykonywać po kilka czynności naraz, oczywiście takich, które można, bo uważam, że człowiek nie jest wielozadaniowy, <clears throat> ale niektóre rzeczy można ze sobą łączyć. I przez to stałem się bardziej produktywny, to znaczy zacząłem robić więcej rzeczy, które prowadzą mnie do celów, które sobie wyznaczyłem. Także Was również zachęcam do stworzenia takiego zestawienia i do działania, do osiągania celów, do niestosowania wymówek, tylko do działania. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia jutro. Cześć!